Bartłomiej Szczyptyk, 12 Paweł Klimek, 17 Maciej Malkiewicz, 18 Maciej Rzepczyński i 16 libero zespołu Jakub Papke. Trenerem zespołu jest Zygmunt Świderski, drugim trenerem jest Bartłomiej Szczyptyk. I nasz zespół numer 1 Bartek Grabowski, numer 2 Adam Szpański, czwórka Piotr Świerżewski, piątka Adam Sowa, z dziesiątą Maciej Alancewicz, 11 Karol Bartnik, 12 Tomasz Rosłaniec, 13 Sebastian Kuchta, 14 Cezary Sapiński, 15 Rafał Sendek, z numerem 16 Łukasz Szewczyk i libero naszego zespołu numer 17 Adam Zieliński. Trenerzy to Hubert Milewski i Maciej Alancewicz. Proszę Państwa, kolejne spotkanie nasz zespół rozgrywać będzie na wyjeździe 19 października. Grać będzie z Wichrem Wilkasy, natomiast u nas w kolejnym spotkaniu zobaczymy nasz zespół 26 października, to jest sobota, godzina 18, a przyjedzie do nas SKS Hajnówka. Tak więc już zapraszam kibiców, oczywiście zrobię to na zakończenie spotkania, aby 26 października, w sobotę o godzinie 18, żebyście znaleźli czas, poprosili swoich sąsiadów, kolegów, koleżanki, aby przyjść na mecz drugiej ligi grupy czwartej Huragan Wołomin SKS Hajnówka. Ale przed nami już mecz w dniu dzisiejszym, jeszcze 7 minut do rozpoczęcia spotkania, jeszcze chwila rozgrzewki przed zawodnikami, więc ja chciałbym w tym miejscu podziękować wszystkim sponsorom, którzy pomagają naszemu zespołowi w walce o te punkty drugoligowe, a sponsorami są burmistrz miasta Wołomina Ryszard Madziar, Ośrodek Sportu i Rekreacji Huragan, którego dyrektorem jest Piotr Szulc, Zakład Z Wołomin, firma sprzątająca obiekty budowlane, firma Amlux, firma Imper pana Dariusza Szpańskiego, firma Przedsiębiorstwo Cukiernicze Kalinka pana Pastewki oraz firma Makar, biuro rachunkowe pani Joanny Małolepszy.
Już na pewno oba zespoły są doskonale przygotowane do zawodów. Za chwilę nastąpi prezentacja obu zespołów i tak jak zawsze serdecznie proszę wszystkich kibiców, aby gorącymi oklaskami powitali zespół gości, zespół oczywiście gospodarzy Huragan Wołomin, ale również i sędziów, którzy będą prowadzić dzisiejsze zawody. I proszę Państwa, oba zespoły gotowe do rozpoczęcia spotkania. I brawami witamy na meczu o mistrzostwo drugiej ligi zespół GKS Stoczniowiec Gdańsk. Kapitan zespołu Bartłomiej Szczypczyk, numer 3. Trenerzy Zygmunt Świderski i właśnie Bartłomiej Szczypczyk. I nasz zespół Huragan Wołomin. W dniu dzisiejszym kapitanem jest Maciej Alencewicz, a trenerzy oczywiście niezmienni Hubert Milewski i Maciej Alencewicz. I proszę Państwa, za chwilę rozpoczniemy pierwszy set spotkania, ale przed nami jeszcze zobaczymy i powitamy gorącymi brawami sędziów dzisiejszego spotkania, którzy poprowadzą dzisiejszy mecz. A sędzią pierwszym jest Marcin Sawoniuk z Łódź. Pomaga mu Kamil Włosek, również przyjechał do nas z Łodzi. Sekretarzem zawodów jest Łukasz Makowski, na liniach Maciej Opiłowski i Martyna Jędrysiak. A sędzią głównym jest znany sędzia międzynarodowy, który sędziował bardzo wiele spotkań, Andrzej Kiszczak.
I proszę Państwa, pierwsze szóstki, które za chwilę rozpoczną dzisiejsze spotkanie. W zespole gości Stoczniowiec Gdańsk numer 3 Bartłomiej Szczypczyk, numer 4 Daniel Godlewski, numer 5, nie, numer 6 Piotr Milewicz, z dziewiątką Eryk Chabowski, 11 Mateusz Dziwierek i 18 Maciej Rzepczyński. Libero zespołu Jakub Papke, numer 16. Nasz zespół dzisiaj rozpoczyna w składzie Piotr Świerżewski, numer 4, piątka Adam Sowa, 10 Maciej Alancewicz, 12 Tomasz Rosłaniec, 13 Sebastian Kofta i 16 Łukasz Szewczyk. Libero Adam Zieliński, numer 17. I proszę Państwa, bardzo zapraszam wszystkich Państwa, abyście gorącym dopingiem pomagali naszym zawodnikom w walce o kolejne punkty ligowe, ale jak będą wspaniałe akcje, a zawsze w każdym spotkaniu jest wiele akcji, zarówno w ataku, jak i w obronie, w obu zespołach, to mocnymi brawami dziękujmy im za wspaniałą walkę. Oczywiście dziękujmy zawodnikom za ich poświęcenie i walkę na parkiecie. A na pewno, kiedy będziemy dopingować oba zespoły, to wtedy zawodnicy pokażą nam piękno piłki siatkowej. Godzina 20, rozpoczynamy. Numer 3 Bartłomiej Szczypczyk, zawodnik Stoczniowca Gdańsk. Łukasz Szewczyk, ale piłka na aut. Pierwszy punkt dla gości.